Cześć wszystkim! Witam Was ponownie w mojej kuchni. Dzisiaj będziemy przygotowywać pewien bardzo pyszny, a zarazem bardzo prosty deser turecki. Mianowicie będzie to sütlaç, czyli taki ryż na mleku. Do wykonania tego deseru będzie potrzebny nam litr mleka, szklanka cukru, około 100 gram ryżu, łyżka mąki kukurydzianej, jedno opakowanie cukru wanilinowego oraz około 2,5 szklanki wody. No to w takim razie zabieramy się do przygotowania naszego deseru. Najpierw pierwszą rzeczą, którą musimy zrobić, będzie wypłukanie ryżu. Ryż wsypujemy do miski i teraz bierzemy się do jego płukania. Płuczemy do momentu, aż woda będzie przeźroczysta. Ryż mamy już wypłukany, więc teraz przekładamy go do garnka. Zalewamy wodą i zabieramy się do jego gotowania. Ryż mamy zalany już wodą, więc możemy zacząć go gotować. Będziemy gotować go do momentu, aż będzie miękki, jednak nie do końca miękki, musi pozostać troszeczkę, troszeczkę twardy. Co jakiś czas mieszamy. Nie zapominajmy o tym, żeby raz na czas nasz ryż przemieszać, jednak też niezbyt często. I przykrywamy z powrotem. Czekamy, aż zacznie się nam gotować. Ryż zaczął się nam już gotować, więc sprawdzamy. Mieszamy, żeby się nam nie przykleił do garnka. Z powrotem przykrywamy i dalej czekamy. Myślę, że już ryż wystarczająco się ugotował. Jednak możemy sprawdzić. Nabieramy troszeczkę na łyżkę. Tak, nasz ryż jest już odpowiednio ugotowany. Teraz możemy zalać go mlekiem.
Mieszamy. Teraz musimy poczekać, aż mleko się nam zagotuje i od momentu zagotowania będziemy gotować na małym ogniu przez kolejne około 15 minut. W międzyczasie, kiedy ryż razem z mlekiem się nam gotuje, bierzemy sobie jedną miseczkę. Do miseczki wsypujemy mąkę kukurydzianą i zalewamy ją szklanką zimnego mleka. Teraz mieszamy do momentu, aż nie będzie w tej naszej mieszance żadnej grudki. Tę mieszankę razem z małą ilością naszego już wcześniej zagotowanego mleka z ryżem dodamy później do naszego garnka. Na razie sobie jednak ją tylko przygotujmy. Mąka kukurydziana i zimne mleko. Jak widzimy, mleko zaczęło się nam już gotować, więc od tego momentu będziemy gotować je przez około 15 minut, mieszając tak, aby się nam nic tutaj nie przypaliło. 15 minut już się nam ryż gotował, więc teraz tutaj mam przygotowaną wcześniej mieszankę. Przypominam, to jest łyżka mąki kukurydzianej i szklanka zimnego mleka. Teraz do tej mieszanki dodajemy jedną chochelkę, może być taka niepełna, tego naszego ugotowanego ryżu z mlekiem. Dodajemy, mieszamy. I teraz zawartość naszej miseczki wlewamy powolutku do garnka, jednocześnie mieszając.
Tak mieszamy przez około 5 minut. Na małym ogniu. Najważniejsze, ważne jest, żeby ogień nie był zbyt duży. I mieszamy. Nasz sütlaç możemy sprawdzić, zrobił się nam już gęsty, więc teraz wsypujemy szklankę cukru, cały czas mieszamy. I teraz znów przez około 5 minut razem z cukrem już mieszamy. Cały czas mieszamy. Po upływie 5 minut dodajemy na końcu cukier wanilinowy. Od razu wyłączamy gaz i mieszamy. Teraz możemy już powoli nasz sütlaç przekładać do miseczek. Pokażę jeszcze raz, bo zasłoniłam. Taka konsystencja. Po przełożeniu do miseczek oczekujemy około 3-4 godziny, aż będzie można zjeść nasz deser. Oczywiście je się go na zimno. Nasz gotowy sütlaç wygląda właśnie tak. Teraz możemy posypać go cynamonem. I zabrać się do jedzenia. Proszę bardzo. Tak wygląda w środku. No to życzę Wam smacznego!